Dzień dobry, Radosław Pyffel, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny przegląd polsko-pacyficzny. Dzieje się bardzo dużo, przegląd myślę, że będzie arcyciekawy. Zapowiedzią tego jest to, że musiałem zredukować liczbę tematów o połowę i to, o czym dzisiaj mówię, to uznałem za najciekawsze i najbardziej pilne. A będziemy mówili o relacjach niemiecko-chińskich. Mamy nowy rząd w Niemczech i bardzo, bardzo ważne jest to, jaką linię on przyjmie w stosunku do Chin. To będzie miało różne konsekwencje nie tylko dla stosunków polsko-chińskich, ale dla Polski w ogóle, jak sądzę, i dla Europy. Relacje Białoruś Chiny też bardzo ważne ze względu na sytuację na naszej wschodniej granicy. Tu też parę rzeczy się wydarzyło. No, lżejszy temat, złota piłka dla Leo Messiego, a nie dla Roberta Lewandowskiego. Jaką rolę tutaj odegrał świat pozaeuropejski, pacyficzny także. No i proszę Państwa, bardzo wiele ciekawych debat w Polsce, choćby wokół ostatniej książki Roberta Kuraszkiewicza, Polska w Nowym Świecie, debata Nowej Konfederacji z udziałem także Jacka Bartosiaka, co oczywiście zapewniło jakąś nieprawdopodobną oglądalność relacji z tej debaty i nieprawdopodobne powodzenie. I o tym, między innymi o tym w przeglądzie polsko-pacyficznym, więc możecie Państwo się spodziewać wielu ciekawych rzeczy. A zacznę nietypowo, bo zacznę od GBA, czyli od delty rzeki Perłowej, Greater Bay Area, czyli właśnie obszar między Guangdongiem a Hongkongiem, czy właściwie cała delta tej rzeki. Jest to wielki projekt cywilizacyjny i co to ma wspólnego z Polską? No proszę Państwa, my również mamy plan Morawieckiego, mamy wiele projektów infrastrukturalnych, cywilizacyjnych, które mają popchnąć Polskę do przodu, więc chociażby nawet w kontekście planu Morawieckiego może być to ciekawe, może być to inspirujące właśnie w jaki sposób robi się to w Chinach. No mamy CPK jako ten wielki projekt, mamy projekt hubu na Nowym Jedwabnym Szlaku, elektrycznych samochodów. Nie do końca właśnie te chińskie doświadczenia mogą być tu przydatne, dlatego że mamy do czynienia z megalopolis. Takich jest 6 na całym świecie. Ja o tym piszę we wstępie do książki Biznes w Chinach, jak odnieść sukces w chińskim świecie. I trzy z nich, trzy z tych megalopolis znajdują się w Chinach. Jedno to jest właśnie delta rzeki Perłowej, ale też obszar wokół Szanghaju, delta rzeki Yangtze, no i północne Chiny wokół Tianjinu i Pekinu. Pozostałe no to jest oczywiście Tokio i ten europejski banan od Londynu po Mediolan, czyli z Europa Zachodnia, gdzie koncentruje się większość handlu, transportu, przemysłu, jakby populacji też Europy.
No i jest dużo mniejsze, na przykład San Francisco, tylko 8 milionów ludzi, ale PKB zbliżone do tego z delty rzeki Perłowej. Tutaj projekt będzie polegał na tym, że trzeba będzie zintegrować 11 jakby miast, obszarów o łącznej powierzchni 56 tysiącach kilometrów kwadratowych. Przypominam, że Polska to jest terytorium 6 razy większe od tego, to jest 312, no trochę mniej niż 6 razy. Polska to jest 312 tysięcy kilometrów kwadratowych, ale na tym obszarze 56 tysięcy kilometrów kwadratowych mieszka 86 milionów ludzi i wytwarza PKB zbliżone do 1,7 biliona dolarów. To jest tyle co Tokio, a o 8-milionowe San Francisco, ze względu na to, że znajdują się tam siedziby bogatych firm Big Tech, również tyle generuje, czy nawet nieco więcej. Proszę Państwa, na czym ma polegać ten wielki projekt cywilizacyjny, czyli integracja tych 11 obszarów delty rzeki Perłowej o łącznej populacji 86 milionów ludzi w jeden organizm? No ma powstać wielki globalny biznes hub. No to jest coś, o czym kochamy w Polsce opowiadać i nad czym kochamy debatować, i on ma się składać jakby z takich czterech centrów, każdy ma odgrywać inną rolę. No wydaje mi się, że dobrym przykładem tego w Polsce udanego takiego projektu cywilizacyjnego jest Trójmiasto, gdzie mamy Gdańsk, Sopot i Gdynię i każdy z tych obszarów odgrywa inną rolę, a przede wszystkim Gdynia w ostatnich latach no, niesamowicie poszła do przodu. To są oczywiście na inną skalę się to wszystko dzieje w Polsce, no nie na skalę kilkudziesięciu milionów ludzi, ale powiedzmy, że kilku, kilku milionów. No i teraz tutaj mamy mieć cztery ośrodki, jakby Hongkong, Shenzhen, Macau i Guangzhou, nazywane w Polsce kantonem. No proszę Państwa, oczywiście tak, oczywiście nie tylko biznes, ale też polityka. Chodzi o to, żeby Hongkong jakby znaleźć mu trochę nowe miejsce, rozwodnić ten Hongkong kilkumilionowy, 7-8 milionowy Hongkong w kilkudziesięciomilionowym Guangdongu, tak? Na wszelki wypadek także Macau. Chodzi o znalezienie nowej roli, uspokojenie sytuacji. No oczywiście to spotyka i będzie się spotykać z krytyką, zwłaszcza w Polsce, gdzie polityka nie jest sztuką, a jeśli jest sztuką, no to sztuką PR-u, zdobywania poparcia, a nie realizowania celów politycznych. Natomiast tutaj cel polityczny jest jasny. Chodzi o to, żeby wciągnąć Hongkong w kilkudziesięciomilionowy Guangdong, jakby znaleźć mu nową rolę, rozwodnić go troszeczkę i przez to ustabilizować, uspokoić sytuację, co jest tym celem politycznym i co będzie Będzie próbowane właśnie osiągnięcie w ten sposób. Co zrobić, żeby ten cel, oczywiście niesłuszny, został zrealizowany? No, przede wszystkim należy zbudować to, co zawsze wszędzie jednak model chiński robi, czyli infrastruktura i komunikacja, tak? I tutaj mamy oczywiście projekty infrastrukturalne, takie jak szybka kolej z kontynentu do Hongkongu, także Dongguan Panyi. Panyi to są takie przedmieścia właściwie kantonu. Dongguan, jeden z wielkich zakładów produkcyjnych, jeśli chodzi o buty w ostatnich dekadach. Shenzhen Zhongshan. Zhongshan to z kolei rodzinna miejscowość Sun Yat-sena. I tu także będzie szybkie połączenie. Do tego mamy ten gigantyczny most łączący Hongkong z Macau oraz Zhuhai. To jest największy chyba most świata budowany przez morze. Tam się pływało statkiem z Hongkongu do Macau. No teraz będziemy jeździć się samochodem. To jest wybudowany przez ocean jakby kilkudziesięciokilometrowy most. No i oczywiście w celu właśnie integracji czy wciągnięcia Hongkongu, Macau, stworzenia z jego jednego organizmu oczywiście z kontynentem. Proszę Państwa, cztery główne miasta i każde będzie miało inne zadanie. Hongkong ma być centrum finansowym, offshore center dla RMB. Ma być też alternatywą, giełdą alternatywą dla Nowego Jorku. I tu już korporacja Didi pod tą presją polityczną czy geopolityczną, zdaniem strony chińskiej presją geopolityczną ze strony Stanów Zjednoczonych, zdaniem Stanów Zjednoczonych presją ze względu na chińskich regulatorów, no ale niezależnie od tego, no, ta firma sama doszła do takiego przekonania, że jednak w Nowym Jorku ona listowana być nie chce, no i będzie listowana w Hongkongu, gdzie będzie próbował pozyskiwać jakby dodatkowe źródło kapitału. No i to jest jakiś pomysł na Hongkong, tak? To jest jakiś pomysł na Hongkong, żeby powstrzymać własne firmy przed wychodzeniem z Chin, zatrzymać je jakby w Hongkongu, a jednocześnie dać im tą możliwość pozyskiwania zewnętrznego kapitału. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest rola dla Hongkongu. Macau ma być centrum rozrywki i turystyki, więc powstają tam parki tematyczne. No można to sobie wszystko obejrzeć w internecie. Ja zresztą Państwu zostawiam taki film South China Morning Post, który to pokazuje. Ja się opieram w gruncie rzeczy teraz w dużej mierze na tym filmie. Możecie Państwo to sobie również obejrzeć i to wszystko jest zilustrowane i tam pokazane są te parki tematyczne w Macau. Pokazane są też kasyna. Chińczycy kochają hazard. On jest zakazany na kontynencie, tam jest legalny, więc to ma być takie chińskie Las Vegas. Zresztą skala tego przemysłu hazardowego w Macau już znacznie przekroczyła Las Vegas i Macau z Las Vegas też współpracuje wzoruje się na Las Vegas i tam zdaje się są różnego rodzaju filie różnych właśnie kasyn z Las Vegas, więc biznes jakoś tam się kręci i tą rolę ma odgrywać Macau, czyli parki tematyczne, kasyna, gdzie będzie można pograć. Co ciekawe, Chiny jako te globalne mocarstwo potrzebują mieć silne takie linki, związki z innymi regionami świata i Macau ma odgrywać taką rolę wobec, co ciekawe, Brazylii i Mozambiku, czyli dawnych portugalskich kolonii, gdzie jednak te wpływy portugalskie pozostały, są silne, no i Macau ma tutaj taką rolę do odegrania. Inną rolę do odegrania ma trzeci z tych czterech ośrodków, czyli Shenzhen, które ma stać się siedzibą chińskich, już właściwie jest siedzibą chińskich Big Tech, tych, o których dużo się mówi w Polsce, albo które już inwestują, czy przejmują udziały niektórych polskich firm, tak jak Tencent, albo inna firma, o której też się mówi dużo, ale to przy okazji zupełnie innego tematu. No i w tym Shenzhen ma rozkwitać technologia, ma rozkwitać innowacje, mają rozkwitać te wielkie chińskie korporacje Big Tech, no, które teraz ich działalność jest jakby dosyć mocno regulowana przez rząd. Zobaczymy, jak to się odbędzie. No, główna właśnie siedziba ich znajduje się w Shenzhen. No i dochodzi Kanton, proszę Państwa, Kanton, czyli Guangzhou, szczególnie mi bliski, bo tam studiowałem. No, on ma zamienić się w taki transportowy hub kolejowy. Co ciekawe, tutaj widać zamysł w tym, no i dlatego także, że ma być miejscem zaawansowanej produkcji. W związku z tym no, zawsze huby są tam, gdzie jest produkcja. No ale proszę Państwa, oczywiście są wyzwania w realizacji tego projektu cywilizacyjnego o podłożu politycznym. Przede wszystkim jeden kraj, dwa systemy. Przypomnijmy, że Macau ma wrócić do Chin w 2049 roku, a Hongkong w 2047. Jeżeli ten projekt cywilizacyjny się uda, to de facto powrócą już wcześniej niż za te dwadzieścia kilka lat. No ale w tym momencie mamy do czynienia z różnymi systemami prawnymi, mamy do czynienia też z różnymi kulturami, różnymi językami nawet, bo ten kantoński w Hongkongu różni się od tego kantońskiego z Guangdongu. No ludzie jakoś tam się dogadują, ten chiński nazywany mandaryńskim też, no, czy Putonghua, ta mowa powszechna mówiona w całych Chinach i także w Guangdongu, jakoś ludzie w Hongkongu i w Macao się nauczyli, więc jakoś można się dogadać, może to nie jest jakiś duży problem, no ale jest ten problem systemowy, prawny, on istnieje. Drugi, proszę Państwa, to taki, że ludzie przenoszą się z tych mniejszych miejscowości jak Jiangmen czy Zhaoqing do Shenzhen czy do większych miast. No ale tutaj gęsta sieć transportowa, to Chińczycy pokazali, że potrafią to robić.
Może pomóc zatrzymać tych ludzi w tych miejscowościach i po prostu w bardzo szybki sposób można się przemieszczać szybkimi kolejami w Chinach, jeżeli to będzie to megalopolis, taki można powiedzieć coś takiego jak Śląsk w Polsce, tylko że na skalę no, kilkudziesięciu milionów, no to ludzie będą w stanie się szybko przemieszczać z jednego miejsca na drugie i nie będą musieli się przenosić z miast do miast. Proszę Państwa, ci prawnicy z Hongkongu po specjalnej aplikacji w niektórych sprawach handlowych i cywilnych będą mogli bronić czy wydawać ekspertyzy. Tu w ten sposób ma zostać, jest to jedna z prób właśnie załatwienia czy wyjścia naprzeciw tym problemom, które stworzone jest przez różne systemy prawne. A co ciekawe, w Hengqin, takim mieście na pograniczu Macau i kontynentu, ma być podwójny kontynent właśnie ludzi, podwójny komitet, przepraszam, taki lokalny komitet złożony z ludzi z kontynentu i z Macau. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast rzeczywiście pozostanie to pewnego rodzaju no, jakimś systemowym wyzwaniem. Proszę Państwa, mamy ciekawą sytuację na wschodniej granicy. Ja jutro ukaże się taka rozmowa ze mną na kanale Nam Zależy. Zawsze to jest kilkadziesiąt tysięcy osób, ogląda te rozmowy, czasami nawet więcej. No to jest ciekawe, bo niszowy kanał internetowy zaczął pełnić rolę no, takiego głównego źródła informacji na takie tematy niszowe, które ze zrozumiałych powodów jakoś nie zajmują uwagi większości jakby ludzi w Polsce, czy są daleko od tego głównego nurtu i tam dosyć optymistycznie wyraziłem się o relacjach Polska-Chiny, gdzie Chiny wydały takie dosyć neutralne oświadczenie dotyczące granicy wschodniej, no ale teraz okazuje się, że mamy do czynienia z ruchem dyplomatycznym, który trochę zmienia obraz, czyli memorandum w sprawie współpracy wojskowej między Białorusią a Chinami. No i tutaj jest kilka ciekawych kwestii, trzeba zadać konkretne pytania. Czy to jest korzystne dla Polski przede wszystkim? No raczej chyba nie jest korzystne. Jest to ruch symboliczny, jest to memorandum. Z takich memorandów przynajmniej na początku niewiele wynika, no ale jest to ruch symboliczny niekorzystny. Tak? Lepiej, żeby było memorandum takie, w których jakby dementuje się taką możliwość, oddala się tego typu wnioski, czy wyklucza się tego typu inicjatywy. No sytuacja, no tak, no czy to jest korzystne, to jest na pewno dla Białorusi, no bo z nią się rozmawia bezpośrednio, nadaje jej się podmiotowość. To jest bardzo cenna waluta dla reżimu Aleksandra Łukaszenki. Nie rozmawia się tutaj z Moskwą, tylko rozmawia się z Białorusią, to z nią podpisuje się to memorandum, więc dla Białorusi jest to no, na pewno korzystne, bardzo jest to cenne. Czy taka polityka Chin prowadzi do stabilizacji? No zdaniem Chin najwyraźniej właśnie prowadzi do stabilizacji. Czy zdaniem Polski prowadzi do stabilizacji? Czy to uspokaja sytuację? No nie wiem. Wydaje mi się, że dla nas jednak to nie jest korzystne i u nas to powinno jednak budzić pewnego rodzaju niepokój, bo mimo tego, że Polska nie chce wojny przecież, nie chce eskalacji, nie jest agresywna militarnie nawet, przecież stąd inicjatywa Jacka Bartosiaka, o której powiem, Armia Nowego Wzoru, to Polska czuje się zagrożona właśnie i jak miałaby atakować, skoro niektórzy prowadzą jakieś symulacje pokazujące, że militarnie byłaby łatwo pobita, więc czy powinniśmy się niepokoić jakimś sojuszem wojskowym, czy memorandum wojskowym w ogóle Białorusi z Chinami? No niby nie, bo ta kwestia wojskowa interesuje nas tylko do obrony. No nie wiem, czy to memorandum właśnie miałoby być wymierzone w Polskę. Tutaj myślę, że minister Rau, który ostatnio spotkał się z ambasadorem Chin i prowadzi bardzo ożywioną dyplomację, dialog na tym polu, no powinien zapytać, czy to memorandum jest właśnie wymierzone w jakąś stronę trzecią, czy w Polskę. No Polska nie jest agresorem, no nie chce właśnie deeskalować, nie chce eskalować napięcia i jakby w kwestii militarnej, jeżeli mówimy o tym obszarze, tym aspekcie militarnym, to tylko występuje jako kraj zastanawiający się nad tym, czy będzie wystarczająco silny, aby się obronić, a nie żeby atakować. Pytanie następne, no czy więc mamy pytanie, czy jest to korzystne? No raczej nie jest korzystne. Czy uspokaja sytuację? Może z perspektywy Chin tak, może z perspektywy Białorusi tak, z perspektywy Polski niekoniecznie. Czy możemy liczyć na Chiny? No raczej nie do końca, ale to też jest jakby uczciwe, bo Chiny zawsze mówiły, że nie są zainteresowane jakąś strategiczną współpracą, więc dawały to wyraźnie znać. No i teraz widzimy, że mamy z jednej strony takie neutralne oświadczenie wzywające do dialogu, rozmowy, z drugiej strony mamy memorandum w sprawie współpracy wojskowej Białorusi i Chin, więc no nie jest to korzystne, ale czy powinniśmy odpuścić jakby kwestię starań o pozytywne zaangażowanie Chin? Uważam, że nie, że jednak warto tutaj przekonywać również stronę chińską do naszych racji, właśnie do stabilizowania regionu. Także warto przekonywać Stolicę Apostolską, bowiem ostatnie, zdaje się, wystąpienie papieża Franciszka, o którym tutaj bardzo krótko, też mówi o tym, że pewne nacjonalizmy szaleją, że nie okazuje się solidarności migrantom. To znaczy, że nawet w Watykanie polska narracja się nie przebiła. Przecież Polska udzieliła wsparcia ponad miliona Ukraińcom. Bardzo wielu z nich dobrze się czuje w Polsce, pracuje tutaj, znalazło tutaj drugi dom.
Wiem, że jest wiele osób duchownych, księży, którzy oglądają ten kanał. No może nie są to ludzie w Kościele katolickim jakoś bardzo wysoko, mający dostęp do Watykanu, Stolicy Apostolskiej, no ale może warto też zadbać o to, żeby polska narracja przebiła się do papieża Franciszka i Stolicy Apostolskiej i konsekwentnie dbać także o to, aby przebijała się do Pekinu. Proszę Państwa, zwłaszcza że habemus nowy rząd w Niemczech, tak? Mamy nowy rząd w Niemczech. Dosyć, powiem szczerze, sceneria pożegnania Angeli Merkel, taka imperialna, te płonące pochodnie, no to może niepokoić w Europie Środkowej. Myślę, że nawet nerwowe komentarze Jarosława Kaczyńskiego, te przecieki gdzieś tam z siedziby PiS, no to miały związek z tym, że to była taka iście imperialna, cesarska, ja bym to nazywał właśnie cesarską, nie wiem, czy to znowu jest wpływ lat spędzonych w Chinach, ale cesarska estetyka, tak, czy symbolika. No i to może być niepokojąco odbierane w Europie Środkowej. U nas nie budzi to jakichś entuzjastycznych skojarzeń. No ale proszę Państwa, myślę, że kandydatka na stanowisko ministra spraw zagranicznych Niemiec, nowa szefowa dyplomacji niemieckiej, bo to prawdopodobnie będzie nią pani Baerbock z Partii Zielonych. Już te rozmowy się zakończyły, dokonano tego dealu, te partie podzieliły się między sobą, uzgodniły wspólną wizję sprawowania rządów w Niemczech, no i ona, myślę, że robi dobre wrażenie, sympatyczna, bardzo młoda, zaledwie 40-letnia właśnie polityk z Niemiec. Ja miałem wiele takich koleżanek z Niemiec, to były zawsze bardzo, bardzo fajne koleżanki. No, oczywiście to tutaj mówimy o polityk o dużym doświadczeniu, także życiowym, matka dwojga córek, ale wydaje mi się, że to jest taka sympatyczniejsza twarz jakby niemieckiej dyplomacji, a przynajmniej kojarząca nam się w Polsce znacznie lepiej niż te pochodnie w Berlinie. Pani Baerbock skończyła nauki polityczne w Hamburgu, przerwała studia doktoranckie. Jako polityk jest bardzo skuteczna. Jest bardzo skuteczna, dlatego że była drugą kobietą w historii Niemiec, która była nominowana na kanclerza. Startowała w wyborach jako kandydat na kanclerza Partii Zielonych. Trzykrotna brązowa medalistka W gimnastyce na trampolinie, nie wiem, czy to powinienem powiedzieć skoków na trampolinie, ale w mistrzostwach Niemiec trzykrotnie zdobywała brązowy medal. Przebywała na różnych stypendiach międzynarodowych w czasie liceum, przez rok na wymianie w Stanach Zjednoczonych, również była na LSE. No może jako przyszły szef dyplomacji ma niewielkie doświadczenie międzynarodowe, dlatego że mając 40 lat, rocznik 80, zajmowała się głównie polityką, ale nie międzynarodową, tylko tą krajową, partyjną. Była wiceprzewodniczącą grupy Berlin niemiecko-tajwańskiej. To może być ciekawe, to może odegrać jakąś istotną rolę. Co ciekawe, była też członkinią grupy parlamentarnej Polska-Niemcy. Zobaczymy. Dużo w swojej działalności poświęcała sprawom klimatycznym. No i to tyle, jeśli chodzi o nową panią minister. Tutaj się pojawia kilka kwestii. No pierwsze, jaki będzie stosunek nowego rządu niemieckiego do Chin. I oczywiście też do Rosji, ale generalnie do świata pozachodniego, bo jeżeli spojrzymy na background pani minister, no to on jest bardzo taki, powiedziałbym, atlantycki, natomiast interesy Niemiec no, są globalne, więc no, to, czy ktoś tam był na stypendium gdzieś, to powiedzmy, że może w Polsce odgrywa jakąś istotną rolę, ale w takiej polityce globalnej, gdzie decydują interesy, powiedzmy, no właśnie to jest ciekawe, na ile odegra to rolę. Pani Baerbock wypowiada się dosyć stanowczo na temat właśnie Niemiec, polityki niemieckiej i mówi wobec Chin i mówi tak: dialog jest kluczowym elementem budowania polityki międzynarodowej, ale nie oznacza, że pozostajemy milczący w pewnych sprawach. Polityka zagraniczna oparta na wartościach to kombinacja dialogu i twardości. Twardości jako toughness. Elokwentne milczenie to nie jest forma skutecznej dyplomacji na dłuższą metę, choć niektórzy zdawali się w to wierzyć. No proszę Państwa, nie wiem jak będzie, no bo akurat tutaj przypomina mi się Donald Trump, no, który absolutnie nie należał do milczków. Natomiast czy to zwiększyło jakoś skuteczność Stanów Zjednoczonych w czasie jego prezydentury, no to nie jestem do końca przekonany. No dzisiaj Joe Biden akurat, mimo że mówiono o tym, że to ma być coś zupełnie innego, to forma jest inna, a interes znowu jest ten sam i też nie może się zmienić, więc właśnie bardzo jestem ciekaw, jak tutaj Niemcy, jaką będą prowadzić politykę, bo też mówią, że inną, przynajmniej inną w formie. No i co ciekawe, proszę Państwa, nigdy tak nie mówiono o Angeli Merkel w Polsce, ani nie mówiono tak o Niemczech, bo był to kraj właśnie oddany wartościom, ale teraz jakiś cały wysyp pojawił się komentarzy i komentatorów w Niemczech, którzy nazywają odchodzącą właśnie kanclerkę, czy też cesarzową Europy jako osobę bardzo pragmatyczną, która Przekładała jakby, czy przedkładała zaangażowanie nad konfrontację. Że te słynne wyjazdy kupieckie, te delegacje do Chin z grupą kilkudziesięciu biznesmenów. No i zresztą podaje się przykład Chin i słynnego rzecznika już chińskiego przedstawiciela wilczej dyplomacji Zhao Lijiana, który notabene obserwuje mnie na Twitterze, chociaż obserwuje wiele innych osób, więc nie wiem, czy informacja o dzisiejszym komentarzu też do niego dotrze, ale mówi, że Chiny były zadowolone wobec Angeli Merkel i jej pragmatycznego kursu. Liczą na kontynuację. No, te wstępne wypowiedzi pani Baerbock wskazują, że przynajmniej w formie to się może bardzo zmienić i Niemcy będą używały ostrzejszego języka wobec Chin i nie będą korzystać z formuły właśnie elokwentnego czy dyplomatycznego milczenia, że te czasy właśnie w czasach koalicji Zielonych, SPD i FDP już się skończą. Ale Niemcy